Już 6 grudnia w Las Vegas Jan Błachowicz ponownie wejdzie do oktagonu UFC. Były mistrz wyruszył właśnie do Stanów Zjednoczonych, aby mieć wystarczająco dużo czasu na aklimatyzację. 2 tygodnie przed walką lecimy z ekipą się zaaklimatyzować. Połowa składu na zdjęciu, reszta dołącza w najbliższych dniach. Jak widać, humory dopisują. 23 listopada Marek Bujło po raz pierwszy wszedł do klatki UFC. Podczas gali UFC Fight Night 265 w Katarze zmierzył się z Denzelem Freemanem i przegrał na punkty. Po pojedynku Bujło podzielił się wrażeniami z walki, pisząc do fanów w serwisie X, gdzie przyznał, że tylko i wyłącznie pierwsza runda przebiegła zgodnie z gameplanem, a więc wybadać go w stójce, popunktować, dystansować i utrzymywać walkę na nogach. Druga i trzecia nie miała nic wspólnego z założeniami na te rundy, które miałem wytyczone. Bujło dodał również: ciosów coś tam było, ale i tak za mało. Nie chcę dawać tak nudnych walk, więc mam sporo do poprawy. Zabrakło intensywności, aktywności i podjęcia ryzyka. Wiem, co zrobiłem źle i nad czym pracować. U dwóch sędziów wygrałem pierwszą rundę, a sam myślałem, że ją przegrałem. On też był niewygodny. Wracam już do domu i zwyczajnie żal mi tego, jak ta walka się potoczyła w drugiej połowie. Przed trzecią rundą był remis, a ja to zawaliłem. Co do obalenia, nigdy w swojej karierze w brazylijskim jiu-jitsu nie spotkałem zawodnika, który był tak spocony i śliski. Ręce dosłownie z niego zjeżdżały. Polak przyznał też, że chciałby jak najszybciej wrócić do klatki UFC. Menadżer dziś chyba będzie rozmawiał z Mikiem. Noga sama raczej nie boli, bardziej stopa od kopnięć. Prześwietlę ją jutro lub pojutrze dla spokoju i będzie można myśleć nad datą. Nie chcę długo czekać na powrót. Khamzat Chimaev w rozmowie z dziennikarzem Adamem Zubajraewem wypowiedział się na temat swojego potencjalnego powrotu do oktagonu. Czeczen nabawił się poważnej kontuzji stopy, przez co będzie musiał przejść operację. Na ten moment wiadomo, że 31-latek nie wróci do walk przynajmniej do kwietnia 2026 roku. Ian Machado Garry w ten weekend odniósł jedno z największych zwycięstw w swojej karierze, pokonując Belala Muhammada przez decyzję sędziowską na gali UFC w Doha w Katarze. Na wydarzeniu obecny był również aktualny mistrz kategorii średniej, Khamzat Chimaev, który stał w narożniku Armana Tsarukyana. Po gali obaj zawodnicy spotkali się na korytarzu. Początkowo w przyjaznej atmosferze zamienili kilka słów, jednak po chwili Chimaev odepchnął Garry'ego i rzucił w jego kierunku wyzwiska. Zobaczcie krótki materiał.
What's wrong?
Come on, come on, relax, boys, relax. No.
What dude, that's just childish. You're meant to be a champion of this sport. Look at me. You're meant to be a champion of this sport. Your friend just won. Don't ruin his victory. Arman, Arman, congratulations.
Tak jak przed chwilą wspominaliśmy, Machado Garry odniósł bardzo cenne zwycięstwo w drugiej najważniejszej walce gali UFC Fight Night 265.
Wydarzenie odbyło się 22 listopada w obiekcie Ali bin Hamad Al-Attiyah Arena w katarskiej Dosze. The Future zmierzył się z byłym mistrzem, Belalem Muhammadem. Irlandczyk kontrolował przebieg pojedynku i pokonał swojego rywala jednogłośną decyzją sędziów 30-27, 30-27, 29-28. Tym samym 28-latek zanotował drugie zwycięstwo z rzędu. Po walce, w rozmowie z Michaelem Bispingiem w oktagonie, wyzwał na pojedynek mistrza wagi półśredniej UFC Islama Makhachewa. Pokonałem właśnie byłego mistrza. Nie ma nikogo innego nad nim poza mistrzem Islamem Makhachevem. Belal nie był w stanie mnie sprowadzić do parteru. Spróbuj mnie, Islam, sprowadzić. Strącę ciebie z tronu i zakończę twoją serię zwycięstw. Jesteś skończony. Belal Muhammad, były mistrz kategorii półśredniej UFC, podczas gali w Katarze, która odbyła się w miniony weekend, zmierzył się z Janem Machado Garrym. Zawodnik przegrał jednak z Irlandczykiem przez decyzję sędziowską. Po walce zareagował na porażkę na swoim profilu na Instagramie. Nie byłem w stanie tego wygrać. Dziękuję Doha za wspomnienia. Dziękuję trenerom, rodzinie, przyjaciołom, którzy są ze mną niezależnie od wyniku. Dziękuję Bogu za wszystko, jestem błogosławiony, że mogę tu być. Mamy jeszcze wiele do zrobienia. Arman Tsarukyan odniósł imponujące zwycięstwo w walce wieczoru gali UFC Fight Night 265. Wydarzenie odbyło się 22 listopada w hali Ali bin Hamad Al-Attiyah Arena w katarskiej Dosze. Ormianin zmierzył się z Danem Hookerem i w pełni zdominował zawodnika z Nowej Zelandii, poddając go w drugiej rundzie. Za swój występ Tsarukyan otrzymał bonus w wysokości 50 tysięcy dolarów. W rozmowie z Michaelem Bispingiem w oktagonie zawodnik z Armenii wskazał rywala, z którym chciałby zmierzyć się w następnej kolejności. Tsarukyan wyraził chęć walki z Ilią Topurią, obecnym mistrzem wagi lekkiej UFC. 29-latek zarzucił Gruzinowi unikanie pojedynku, jednocześnie deklarując gotowość do starcia już w styczniu. Obecnie El Matador pozostaje bez zaplanowanej walki. Szacunek dla Dana Hookera za wzięcie tego pojedynku. Ma większe jaja niż mistrz tej dywizji. Każdy ucieka, szczególnie Ilia. Jest tylko jeden prawdziwy pretendent do tytułu. To jest Arman Tsarukyan. Nie szukaj łatwych walk. Jestem gotowy na koniec stycznia, po prostu wyślijcie mi kontrakt. Ilia Topuria jest aktualnym mistrzem kategorii lekkiej UFC, z którym chcą się zmierzyć m.in. Paddy Pimblett, Justin Gaethje oraz Arman Tsarukyan. Ten ostatni wygrał w miniony weekend na gali UFC w Katarze z Danem Hookerem i teraz domaga się pojedynku z El Matadorem. Obecny czempion dywizji do 70 kg wypowiedział się na swoim profilu na platformie X na temat potencjalnego starcia z Tsarukianem. Arman, za każdym razem jak się widzimy, to zamierasz jak przestraszona kaczka, nie masz pojęcia, co zrobić. Zrobię z tobą co chcę. Zawalczę z tym, kogo wybierze UFC. Pamiętam, jak cię uderzyłem i się z tego po prostu śmiałeś, potem chodziłeś jak gangster. Idź dalej, jesteś na dobrej drodze. Z tym, że kilka poziomów pode mną, dzieciaku.
Jack Della Maddalena stanął do pierwszej obrony pasa mistrzowskiego kategorii półśredniej UFC, kiedy w miniony weekend na gali UFC 322 w Nowym Jorku zmierzył się z Islamem Makhachevem. Dagestańczyk nie dał mu żadnych szans i wypunktował go na pełnym dystansie, kontrolując rywala głównie w parterze. Kilka dni po gali Della Maddalena krótko skomentował swoją porażkę z Makhachevem na profilu na Instagramie. Dziękuję tym, którzy mnie wspierają. Islam jest jednym z największych w historii i zasługiwał na zwycięstwo. Ja wyciągnę z tego wnioski i pójdę dalej. Paddy Pimblett wciąż nie wie, z kim zmierzy się w swojej następnej walce. The Baddy bardzo chciałby starcia z Ilią Topurią, jednak innym pretendentem w kategorii lekkiej jest Justin Gaethje. The Highlight twierdzi, że jeśli nie otrzyma walki o pas mistrzowski, to zakończy karierę, w ten sposób otwarcie grożąc UFC. W rozmowie z Jamalem Niazem to właśnie Pimblett skomentował zachowanie Gaethje'ego. Nie chcę mówić źle na temat Justina Gaethje'ego, on jest legendą, ale robi wywiady i zachowuje się jak dzika, twierdząc, że UFC jest mu coś winne, że zasługuje na jakieś rzeczy. Nikt nie jest ci nic winny. O wszystko trzeba walczyć. Moja ostatnia wygrana, pokonałem kogoś z lepszym rankingiem, w lepszym stylu niż ty. Wiem, że jesteś legendą i oczywiście zrobiłeś sporo dla organizacji, ale nie możesz po prostu żądać walki mistrzowskiej. 21 listopada podczas gali Babilon MMA 55 do rywalizacji wrócił Krzysztof Głowacki. W debiucie dla tej organizacji zmierzył się z Jordanem Nandorem i został przez niego szybko poddany. Po walce Głowacki napisał w mediach społecznościowych: Nie tak to miało wyglądać i jest mi z tego powodu naprawdę cholernie przykro. Zawiodłem sam siebie, ale wiem też, że wielu z was liczyło na inny wynik i to czuję najmocniej. Widzę, jak mocno siedzą we mnie bokserskie przyzwyczajenie. Choć dostałem tego dnia lekcję, to nie odebrała mi ona marzeń ani determinacji. Ta forma walki stała się dla mnie wyzwaniem, które chcę dalej podejmować krok po kroku, dzień po dniu. Obiecuję tylko jedno. Będę pracował dalej. Z pokorą, z determinacją i z wiarą. Ujawniono nazwisko przeciwnika, z którym zmierzy się Arkadiusz Wrzosek w walce wieczoru gali XTB KSW 114. Zawodnik wagi ciężkiej zmierzy się ze Szymonem Bajorem. Gala XTB KSW 114 odbędzie się 17 stycznia w Radomiu. Jak myślicie, czy Arek Wrzosek wygra z tak doświadczonym zawodnikiem jak Szymon Bajor? Dajcie znać w komentarzach, jak widzicie ten pojedynek. Arek Wrzosek udzielił również wywiadu na kanale mymma.pl, w którym wypowiedział się na temat walki z Szymonem Bajorem. Zobaczcie krótką wypowiedź byłego pretendenta do pasa KSW.
Nie dostałem innej żadnej propozycji. Jak jakieś tam rozmowy prowadziłem, może nie, tak no chwilę po walce z Philem, no to jakieś tam była pula potencjalnych rywali, ale to Woju powiedział, że zobaczymy, jak to będzie, on sobie układa, jak będzie im to pasować. No i najbardziej im pasowało, też Szymon miał walkę niedawno i chyba jest zdrowy po tej walce, także najbardziej pasowało organizacji zostawić taką walkę. Tak naprawdę Woju do mnie zadzwonił, rozmowa trwała <laughs> na temat walki minutę, nie? No powiedział, że jest taka propozycja i wszystko pasuje im i czy mi pasuje, ja oczywiście mi pasuje i właśnie walczę z Szymonem.
Artur Szpilka, zawodnik KSW i reprezentujący Warszawski Centrum Atletyki, jest już na półmetku przygotowań do walki z czeskim zawodnikiem, która odbędzie się 20 grudnia w Łodzi. Szpilka udostępnił na swoich mediach społecznościowych krótką wypowiedź, w której można zobaczyć, jak wspiera swoich klubowych kolegów.
Oczywiście trening wjechał jak szalony, słuchajcie, a już niedługo WCA Fight Team, Jano, reszta chłopaków. Tutaj wiadomo Wiktor, Muslim i Szpilka. Lecimy, panowie. Jano najbliżej, bo 6 grudnia. I Jano Błachowicz.
Piotr Kuberski i Michał Materla zmierzyli się podczas gali XTB KSW 92, która odbyła się 16 marca 2024 roku. Pojedynek zakończył się już w pierwszej rundzie, kiedy Materla został znokautowany. Mimo tego obaj zawodnicy do dziś utrzymują pozytywne relacje, o czym Materla napisał na Instagramie. Rywalizacja potrafi wiele nauczyć. O innych, ale przede wszystkim o sobie. Dziś stoimy razem. Już nie jako przeciwnicy, lecz jako ludzie, którzy przeszli swoją drogę i potrafią spojrzeć sobie w oczy z pełnym szacunkiem. Bo prawdziwą wartością nie są wygrane, lecz relacje, które przetrwały mimo różnic. W grudniu tego roku miała odbyć się walka unifikacyjna o pas wagi średniej KSW pomiędzy Pawłem Pawlakiem, czempionem, a Piotrem Kuberskim, mistrzem tymczasowym. Organizacja pracowała nad tym zestawieniem, jednak ostatecznie nie zobaczymy go w tym terminie, ponieważ KSW nie porozumiało się ze stroną reprezentującą Piotra Kuberskiego. Kuberski był gościem gali XTB KSW 112, która odbyła się 15 listopada. Podczas tego wydarzenia, w rozmowie zamieszczonej w wideoblogu z gali, powiedział:
Gdzie ucho przyłożysz? Ogólnie wszystko dobrze, jak w najlepszym porządku. Żyję pełną życia, odpoczywam, jem, relaksuję się, dużo trenuję, dużo jem, więc żyć nie odmieniam.
Kuberski dodał, że cieszy się, iż ma teraz przerwę od startów i może wypocząć od mocnej rywalizacji.
Tym jestem, tym bardziej utwierdzam się, że zrobiłem dobrze, że sobie po prostu odpoczywam.
Odnosząc się do sprawy kontraktowych i rozmów z KSW powiedział:
Co dalej? No na pewno się dogadamy, chcemy się dogadać. Jak wyjdzie, zobaczymy. Ale jestem pewien tego, że będzie ok.
Na kanale Filipa Lewandowskiego w obszernym wywiadzie pojawił się mistrz KSW, Paweł Pawlak, któremu prowadzący zadał kilka ciekawych pytań. Jedno z nich dotyczyło oczywiście konfliktu pomiędzy tymczasowym mistrzem KSW, Piotrem Kuberskim, a samym Pawłem Pawlakiem, obecnym na kanale u Filipa Lewandowskiego. Pawlak krótko przedstawił swój punkt widzenia na ten spór. Zobaczcie sami jego krótką wypowiedź.
No wiecie, no, tak naprawdę ja sobie tak analizowałem ostatnio ten konflikt, bo zobaczyłem Piotrka wywiad, że on na mnie jest podkurwiony i tak dalej, że wiesz, tak się zachowuje, ale tak naprawdę to nie ja zacząłem ten konflikt, bo ja raczej nie jestem jakąś osobą, która, wiesz, konfliktuje się z ludźmi, po prostu mnie mocno uraziło to, że mnie wyśmiewał na temat tego, że wiesz, ja na decyzję się biję i jego styl jest najlepszy, wiesz, bo nokautuje.
Tak.
Więc wiesz, to nie jest moja wina, że tak to wynik, ten konflikt tak eskalował bardzo wysoko do góry, bo tak naprawdę ja chciałem się z nim bić. I tak trochę wyglądało to, jakby on myślał, że ja się go boję, wiesz, o co chodzi. I dlatego tak ta sprawa się posunęła mocno, że wiesz, że tak jakby przestaliśmy się lubić i tak dalej. Ja go i tak szanuję, wiadomo, to nie jest tak, że ja go nie szanuję, nie?
Cały wywiad dostępny jest na kanale Filipa Lewandowskiego. Link znajdziecie w opisie.
Podczas gali XTB KSW 112, która odbyła się 15 listopada, Patryk Kaczmarczyk poddał Adama Soldaewa i zdobył tymczasowy pas mistrzowski wagi piórkowej. W kolejnym pojedynku polski zawodnik może zmierzyć się z Salahdinem Parnasem, pełnoprawnym czempionem. Kaczmarczyk jest gotów na taki pojedynek, ale w rozmowie z Arturem Mazurem dla kanału Klatka po Klatce powiedział:
Nie ma 2,5 roku w kategorii 66 kg. No o czym my rozmawiamy? 2,5 roku to jest kawał czasu. Ile walk można stoczyć w 2,5 roku? Wiesz, to jest...
Z 5.
No albo z 6. Tak szczerze, nie? Wiesz, to no, na luzie. Na luzie 6 walk można zrobić w 2,5 roku. Także jego nie ma tyle w kategorii 66 kg, a teraz w sumie wychodzi tak, że jestem ja i długo, długo nikt, no bo kolejnym rywalem, no nie wiem, Brichta, Nachaje, Charzewski.
Zanim jednak dojdzie do ewentualnej walki, Patryka Kaczmarczyka czekają negocjacje z KSW.
No teraz czekają nas ciężkie.
Bo dłużej nie bronił pasa w piórkowej niż w lekkiej.
Mhm. Zdecydowanie, no logicznie było tak, żeby zawalczył teraz ze mną. Tylko że teraz czekają nas ciężkie negocjacje, bo to jest już końcówka kontraktu naszego, także...
No, takie informacje też do mnie doszły.
Także
W końcu nie będzie za mało.
to będzie dobry czas.
W końcu nie będzie za mało.
To będzie dobry czas. No, muszą naprawdę tutaj za tą Francję, muszą naprawdę dobrze zapłacić.
Popraw okularki, tak jest. Poker face.
Jeśli zaś chodzi o termin powrotu, to Patryk Kaczmarczyk celu w miesiące przed czerwcem lub najpóźniej po wakacjach.
Jestem świadkiem w czerwcu na weselu, to na pewno w czerwcu się nie będę bił. Bo jeszcze mam tylko jednego brata, a jeszcze mam siostrę, no to dobra. Jeszcze mam właśnie, no brat mnie poprosił, będę świadkiem u niego na weselu, no to w czerwcu, tylko nie pamiętam, którego to jest czerwca dokładnie, ale przed, ewentualnie we wrześniu na przykład, jak już później, nie?
Idealnie byłoby stoczyć walkę wcześniej.
Jakbym miał to robić znowu, bo już nie chcę się prosić o te 3 walki w roku, bo nigdy to nie wyjdzie chyba.
Podczas gali XTB KSW 112, która odbyła się 15 listopada w Szczecinie, Patryk Kaczmarczyk zdobył tymczasowy pas mistrzowski wagi piórkowej, natomiast Marcin Held pokonał Mariana Ziółkowskiego i umocnił swoją pozycję jako główny pretendent do tytułu mistrza wagi lekkiej. Oznacza to, że obaj zawodnicy mogą w kolejnych pojedynkach zmierzyć się z Salahdinem Parnasem, który jest aktualnym posiadaczem pasów wagi lekkiej i piórkowej. W programie Octagon Live Marcin Held przedstawił swoje stanowisko na wypadek, gdyby to Kaczmarczyk jako pierwszy otrzymał szansę walki o tytuł.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, właśnie wyobrażam sobie sytuację. Niestety, jak już dochodziło do tej walki, to wiedziałem, że będzie taka sytuacja, że mogę być, że kolejnym prezydentem będę albo ja, albo Patryk, albo jeszcze Bartosiński. Więc wiedziałem, że tak może być. I tak naprawdę nawet jeśli by przyszła, w sensie, jeśli Patryk by dostał teraz walkę z Saladinem, no to ja nie chcę czekać właśnie. Ja chcę zawalczyć z kolejnym numerem 1 albo numerem 2. Najlepiej by było zawalczyć z Mircią, który teraz wygrał swoją walkę. Zawalczmy, udowodnię jeszcze bardziej, jeszcze kolejny raz udowodnię, że zasługuję na tę walkę o pas. Nie boję się tej walki.
Held dodał również, że w sprawie wyboru rywala dla mistrza
Się obawiałem tego, że ta gala we Francji będzie w lutym i będą naciski w moją stronę, żebym szybko wracał, a też jest mi to nie na rękę. No dla mnie tak od kwietnia, kwiecień to jest takie no minimum, taki najszybszy termin, byłbym, znaczy na luty też byłbym gotowy, ale chodzi o to, że pozwoliłoby mi to troszeczkę teraz sobie odpocząć, troszeczkę spędzić czasu z rodziną, skorzystać z ferii, pojeździć na nartach i później w kwietniu mógłbym wrócić do klatki. Kwiecień, maj, czerwiec, myślę, to jest taki idealny termin dla mnie.
Okej, czyli
w zeszłym roku popularny Bartos podpisał nowy kontrakt z organizacją KSW. Mistrz wagi półśredniej chce stoczyć wszystkie walki z umowy, a potem być może spróbuje dostać się do organizacji UFC. W rozmowie z Arturem Mazurem w programie Klatka po klatce Bartos został zapytany o to, czy nie będzie mu żal rozstawiać się z KSW. Czy będzie żal? Na pewno będzie, ale już dawno określiłem swoje cele i ich nie ukrywałem. Usiadłem z Maćkiem i Wojem i powiedziałem wprost, jakie mam plany. Może wcześniej by się to udało, gdyby nie skomplikowane sytuacje kontraktowe, ale doszliśmy do porozumienia. Nie robili mi pod górę i nie robią, także tu się zbudowałem i fajnie będzie iść jako mistrz za ocean, bo co jak co, ale myślę, że mistrzów KSW tam trochę szanuje, trochę respektu mają. Paweł Tyburski pokonał w pojedynku na specjalnych zasadach byłego mistrza KSW, Marcina Wrzoska. Teraz celuje w kolejną legendę największej polskiej organizacji, Michała Materlę. Rewanż z Wrzoskiem wydaje się jedynie kwestią czasu, ponieważ obaj zawodnicy zapowiadali taki pojedynek jeszcze w trakcie promocji gali Fame 28. Zanim jednak do niego dojdzie, Zombiak musi odzyskać pełną sprawność, co może jeszcze trochę potrwać. Tymczasem w wywiadzie dla TV Reklama Tyburski wskazał kolejnego wymarzonego rywala.
Zawalczyć z Michałem Materlą w stójce teraz.
Okej. A on o tym wie?
Nie wiem, ale z tego co ja wiem, bo federacja mi go proponowała i próbowali z nim rozmawiać, ale chyba nie chciał ze mną się bić, tak mi przekazali.
Duże wyzwanie to jest. Dlaczego? Jak myślisz?
Nie wiem, to Michała jest, wiesz, bardzo szanuję tego człowieka, no, wojownik i też no, legenda MMA, to gość, który jest z wielkim uznaniem dla mnie zawodnikiem i kurde, byłoby wspaniale. Wydaje mi się, że moja postawa i moja forma jakby jest powodem do tego, żeby mogli mnie przymierzać do niego.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim pomyśle.